Jesteśmy dla siebie stworzeni, jak kawa i kamel. Wpatrzony w ciebie jak Netflix, z dala od kamer. Znowu upadam na deski, a miłosny fighter. I nie ma w tym grama groteski, mówi prawdziwy facet. Lubię, jak sama masz bekę z tych miękkich raperów na trapach. Bo byłaś, gdy wbiłem na scenę i zanim zaczęło to lata. I czujesz, że obok masz typa, co dźwiga to wszystko na barkach. To nie daje ściemy na trakach, jak produkowana trapa. Chwilę przy tobie to pili, zmywają stres. Chwilę przy tobie to pili, jak po suszy deszcz. Z szarego betonu w tropiki. Zabrałaś mnie, znów zabrałaś mnie. Bo nasza miłość dojrzewała na tych klatkach. I chwile z tobą mnie jarają tak jak trawka. Czasem uczucie niszczy znowu nas jak Van Dyke. Nawet we śnie, we śnie. A nasza miłość dojrzewała na tych klatkach. I chwile z tobą mnie jarają tak jak trawka. Inni skreślili się na swoich życiach kartach, ale my nie, my nie. Nie żadne prosecco z truskawką, to nie jest nasza historia. Życie bywa jak bez okien balkon, a szczęście jak trójka w topkach. To prawdziwe życie na co dzień, nie tania nowela miłosna. Gotowy scenariusz dla coacha, klasyk osiedlowa Toska. Wspieranie siebie w szukaniu sensu, setki wyrzeczeń i zwątpień. Gdy na moim ramieniu zapach twych perfum, mogę zasypiać spokojnie. Płynę sam przez bagno stresu, bez armii żołnierz na froncie. Wciąga mnie znów bagno stresu, jak pierwsze spotkanie przed blokiem. Miłości chuligan, twój wierny psychofan. Do walki gotów znów, dla ciebie już o świcie. Miłości chuligan, twój wierny psychofan. Za ciebie gotów wciąż oddać życie. Bo nasza miłość dojrzewała na tych klatkach. Chwile z tobą mnie jarają tak jak trawka. Czasem uczucie niszczy znowu nas jak Van Dyke. Nawet we śnie, we śnie. A nasza miłość dojrzewała na tych klatkach. Chwile z tobą mnie jarają tak jak trawka. Inni skreślili się na swoich życiach kartach, ale my nie, my nie.